A czy to nie jest jakaś muzyka? O Jezus Maria. Dobra.
A kiedy będzie film z mamusią?
Ty cukiereczku,
Peposzy.
Pepe Pains!
wykąpiesz się w mleczku. Chcesz pięknych wspomnień? Zabieram cię do mnie.
Nie ma D M C A. Siema Ewron, mam urodziny Pogu.
Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła swej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię.
Okej.
Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła swej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię.
Kiedy wstaję rano, w głowie mam siano, myślę już o tobie. Nie wiem, co zrobię, kiedy spać się kładę, ledwo daję radę, piję lemoniadę, z refrenem już jadę.
Okej. Pepe Pains rap this!
Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się.
O.
Moja miła swej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię.
Oto budżetowa Lexi.
Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się.
Ewron się w domu kasy nie wydać, to zbierać na jakieś mieszkanie koniec końców. No w sumie, Rafael miał na coś wydawać. Prezes?
Piszę wiersz o tobie, wiem, że dobrze
Stop kura.
robię, bo poczytasz sobie, gdy już będę w grobie. Nawet czasem nocą ręce mi się pocą, biegniesz mi z pomocą, ptaszki już świergocą. Marzę wciąż o tobie, nie chcę innych kobiet, zwalczasz moje fobie, chcę cię mieć przy sobie.
Już ze mnie tworek by dał radę zrobić lepszą gwiazdę disco polo X D.
Gdy do pracy jadę, zjadam marmeladę, piję oranżadę i z refrenem jadę.
A, epilepsja.
Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła swej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię.
Grafik płakał.
Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się.
A.
Moja miła swej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię.
Czat, czy to nie... Wiecie, co mnie skręca zawsze, jak tych, te wszystkie teamy widzę? Że to jest zlepek osób, które prawdopodobnie się w ogóle przed projektem nie znały, a potem mówią, nie no, Team X to jest rodzina, my się kochamy, wszyscy się domyślnie lubimy, nie wiem dlaczego, ale wszyscy się lubimy i teraz będziemy robić super rzeczy.
Co tu się dzieje?
I przychodzi taki Leksiu, który nie jest za bardzo znany i wszyscy go lubią, bo jest jedyny, który przynajmniej jest jakiś w miarę autentyczny, nie? Jakby wydaje mi się, że moda na to, że jest sztuczny team, wjeżdżają wypo- wypożyczone samochody i udają, że jest hajs, jak, jakby...
No i Lesiu stracił status sztywnego gita.
Jest, jest jakiś influencer, który jest zaproszony do nie swojej chaty i robi teledysk oczywiście nie sw- z nie swoim samochodem, ale flexuje, że ma hajs. <laughs> Jakby, what do you mean? W świętego Mikołaja też mamy wierzyć? Święty Mikołaj nie istnieje w ogóle, jakby coś, czat, okej? Dobrze. To przynajmniej tyle, żebyśmy wiedzieli, okej? Na pewno. <laughs> Dwukropek, wiem. Więc jakby, nie wiem, ja bym sobie serio obejrzał jakiś taki team, znaczy w ogóle team to jest cringe nazwa, ogólnie jakiś, wiecie, zlepek influencer, no właśnie nie influencerów, coś jak ekipa, bo ekipa sobie robi teraz rzeczy, ale tak, takim ze zwolnionym tempem, no nie? I serio można by sobie zobaczyć jakichś takich, ja to bym w ogóle wziął jakichś takich swojskich typów z jakichś marzonek górnych i ich wpuścić do takiej willi i jakby się zachowywali. I to byłoby git. A nie ludzie, którzy hej Kani, mówią na mnie rich bitch. <laughs> Jezus Maria, yikes.